Cześć kochani, z tej strony Janek. Zapraszam serdecznie do oglądania filmu. Dzisiaj trening u Darka na jego siłowni. Będzie na pewno ostro. Zanim przejdziemy do treningu, pokażemy Wam z Darkiem, jak bezpiecznie siłować się na rękę. Podczas walki powinniśmy stykać się biodrami ze stołem. Dłonie zawodników muszą znajdować się idealnie pośrodku stołu. Nadgarstki przed startem muszą być wyprostowane. Zanim rozpoczniemy pojedynek, barki zawodników muszą być ustawione równolegle do stołu. Kostki kciuków muszą być widoczne. W momencie, gdy łokieć spadnie nam z podłokietnika lub gdy go uniesiemy, dostajemy faul łokcia. Za dwa faule przegrywamy walkę. Aby uniknąć kontuzji podczas siłowania na rękę, musisz zawsze patrzeć na swoją rękę. Podczas walki trzymaj za uchwyt w taki sposób, żeby ręka trzymająca uchwyt nie przeszkadzała ci w walce. Jeśli zawodnicy nie ustawią się do walki w czasie poniżej trzydziestu sekund, następuje ustawienie sędziowskie. Sędzia zamyka kciuki, następnie dłonie przeciwników i nagle mówi komendę ready go. Za jakikolwiek ruch podczas ustawienia sędziowskiego zawodnik otrzymuje faul. Teraz czas na trening.
Właśnie tak.